Widzę, przepraszam. Dobra.
Co smokujesz, Janek?
Short, short.
Ja pałac zawsze już, tylko teraz się pomyliłem.
Okej.
Znowu pójdą kurwa B pewnie.
Na rampie na razie nikogo.
U nas na B też. Na midzie są, Seba?
Kurwa, już galą podeszli. <laughs> Jeden w tym wencie jest. Patrz.
W Ventrumie.
O, Chromin.
Gala jeszcze dwóch jest. Trzech gala chodzi.
K. Paka, paka. Pomóżcie mu.
Ja nie wiem kurwa co oni robią.
E, sam musisz grać, co?
Gałę.
<laughs>
Kurwa. Czterech. Gdzie ten Ace? A Seba zajebałeś. Kradzieju.
Ty.